Cześć kochani, witam w kolejnym zdrapkowym odcinku. Dzisiaj w Irlandii obchodzimy Dzień Świętego Patryka, więc jest to święto narodowe, gdzie wszyscy ubierają się na zielono i w związku z tym ja również przygotowałam kilka zielonych zdrapeczek. Mam nadzieję, że przyniosą mi dużo szczęścia. Mam tutaj zdrapkę All Cash za dwa euro. Ponadto mam zdrapkę zadyszkę, tą właśnie Lucky, oraz dwie zdrapki zielone, takie właśnie zielonkawe zdrapeczki za pięć euro. Jest tutaj ten multiplier i tutaj bingo również za piątkę. Bingo już zaczęłam zdrapywać, żeby było szybciej. Tak więc co, kochani, zaczynamy odcinek. Zapraszam Was do oglądania. No i oczywiście trzymajcie kciuki. No i myślę, że zaczniemy sobie właśnie od zdrapki bingo, ponieważ już ją zaczęłam zdrapywać i właśnie sobie ją tutaj razem skończymy, więc zostało mi kilka tam liczb. Nawet nie wiem ile. Szukamy dwadzieścia cztery i czterdzieści dziewięć. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Tutaj nie ma. Tutaj jest czterdzieści dziewięć, brakuje sześćdziesiąt jeden do linii. Tutaj mi brakuje do linii sześćdziesiąt jeden, tutaj również do linii brakuje mi sześćdziesiąt jeden, więc fajnie by było, gdyby wpadło sześćdziesiąt jeden. Tymczasem dwadzieścia cztery i czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć jest tutaj, tutaj i u samego dołu nie widzę. Dobra, drapiemy dalej. Zobaczymy, czy się da tą końcówką tego długopisa, ale chyba nie bardzo. Już te moje zdrapaczki wszystkie to już, już się po prostu skończyły. Można tak powiedzieć. Nie chcą drapać. To musi być jakiś znak. czterdzieści pięć i sześćdziesiąt. sześćdziesiąt mamy tutaj, tutaj. Dalej sześćdziesiąt. Tutaj nie mamy. Tutaj mamy sześćdziesiąt i czterdzieści pięć. Dalej. Tutaj mamy czterdzieści pięć. Tu mamy czterdzieści pięć, brakuje siedemdziesiąt pięć do linii. Ale to zawsze tak jest, że niby, niby jest blisko, a jednak daleko. Tutaj obok siebie czterdzieści pięć i sześćdziesiąt. No i tutaj już niestety nie ma. Więc drapiemy dalej. pięćdziesiąt jeden i trzydzieści siedem.
I tutaj w pierwszej grze nie ma. Tutaj mamy, tutaj nie mamy. Tutaj mamy pięćdziesiąt jeden. Tutaj mamy trzydzieści siedem. Tutaj nie. Tutaj mamy pięćdziesiąt jeden. Brakuje sześćdziesiąt siedem i dwadzieścia dziewięć do linii. trzydzieści siedem. Tutaj nie ma. I tutaj też już nie ma. Dobra, dalej. sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć jest tutaj. Tutaj. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. U samego dołu jest. Tutaj i tutaj. Dalej. pięćdziesiąt dwa. Mamy tu, tu, tutaj, tutaj. No fajnie by było, jakby coś wpadło, no ale wiadomo, jak to jest. Trzymajcie, kochani, kciuki, może akurat pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć jest tutaj, tutaj, tu i u dołu już nie widzę. trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, tu brakuje dziewiątki, czterdzieści dwa, czterdzieści, jest linia, jest super, linia za dyszkę, super, jest tutaj linia. Bardzo się cieszę, a jest jeszcze mnożnik w tej zdrapce, więc jeszcze można po, po, yy, pomnożyć. czterdzieści dwa i trzydzieści osiem. No także tutaj już nie ma. Tutaj też już nie ma. I tutaj też już jest trzydzieści osiem. czterdzieści dwa też jest. trzydzieści pięć brakuje do linii. No, fajnie. Fajnie, cieszę się, że już coś wpadło, bo Tych liczb jest więcej niż przypuszczałam. Już trochę ten odcinek trwa, chociaż drapię dopiero mam pierwszą zdrapkę, także mam nadzieję, że, że Wam się mimo wszystko spodoba, no i że będzie jakiś mnożnik, żeby to fajnie pomnożyć tą wygraną. Szukamy jeden i siedemdziesiąt, także jedynka jest tutaj, siedemdziesiąt jest tutaj, siedemdziesiąt jest tu, siedemdziesiąt jest tutaj, u samego dołu jest tutaj jedyneczka, siedemdziesiąt, tutaj już nie ma, dalej szesnaście i dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden i szesnaście. W pierwszej grze nie mamy, w drugiej mamy dwadzieścia jeden, tutaj mamy szesnaście, tutaj mamy dwadzieścia jeden. W tym okienku już nie możemy drugi raz wygrać, bo tu już mamy jedną linię utworzoną, więc tutaj już drugi raz linia nie wpadnie, ani żadna inna kombinacja liczb. szesnaście i dwadzieścia jeden, tutaj jest szesnaście, dwadzieścia jeden jest tutaj. No ale jeszcze w jakimś innym okienku gdzieś może się coś trafić. No tutaj już na dole nie ma. No i ostatnia, chyba nam została ostatnia. trzynaście. Czy trzynastka będzie szczęśliwa, czy przyniesie jakąś wygraną dodatkową? Sprawdzamy. trzynaście. Trzynastki nie widzę. Jest tutaj na samym dole trzynastka, ale to nam chyba nic nie zmienia. Także sprawdzamy sobie, czy gdzieś jeszcze jakaś linia dodatkowa jest. Słuchajcie, jeszcze nie zdrapam tutaj liczby pięćdziesiąt trzy i patrzcie, co się dzieje. Jest kolejna linia, jest linia ukośna. Także tutaj jest linia za piątkę. Także super wiadomość, bo zdrapka kosztowała pięć euro, już mamy piętnaście euro zwrotu na tej zdrapeczce, a jeszcze jest mnożnik. pięćdziesiąt trzy tutaj. Tutaj jeszcze, ale tutaj nam blokuje. Tutaj już nie ma żadnej dodatkowej linii. I tutaj u dołu również nie ma pięćdziesiąt trzy, nie ma żadnej dodatkowej linii, także jest tutaj. Jest tutaj jedna linia za dyszkę i tutaj jest linia ukośna za piątkę. No i sprawdźmy sobie ten mnożnik. piętnaście euro wygrane i sprawdźmy sobie, czy uda nam się to pomnożyć.
Uwaga, uwaga. No jest razy jeden, ale jak najbardziej fajna wygrana, bo na odcinek przeznaczone było dwadzieścia dwa euro, a już piętnaście jest odzyskane, także super wiadomość. I przechodzimy do kolejnych zdrapek. Zrobimy sobie teraz tą zieloną zdrapeczkę, która miała swoją premierę rok temu, właśnie w takim pięknym zielonym kolorze. Właśnie rok temu miała swoją premierę tuż przed Dniem Świętego Patryka. Jest taka tematyczna jak najbardziej. Tu szukamy trzech takich samych cyfr, no ale niestety nic trzy razy się nam nie powtórzyło, a w grze numer dwa szukamy trzech takich samych symboli tutaj w tych gwiazdeczkach u dołu. Mamy portfelik. No niestety, ta zdrapeczka jest akurat przegrana. Przejdziemy sobie teraz do kolejnej. Tutaj mamy wygrywające liczby trzynaście, osiemnaście, szesnaście, dwadzieścia jeden i cztery. I tutaj do każdego rzędu jest osobny mnożnik, więc ewentualną wygraną można pomnożyć. siedemnaście. Zaczynamy obokiem. Siódemki nie ma. dwadzieścia dwa. Kolejny oboczek. piętnaście. Trójeczka. Takich niskich nie mamy, także pierwszy rządek jest niestety przegrany. Tutaj nie ma. Dobra, dalej. Jedynki nie ma. Dziewiątki nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. dziewiętnaście nie ma. dwadzieścia cztery nie ma. dwanaście, osiem, dwadzieścia dziewięć, no i sześć. Niestety ta zdrapeczka nie przynosi wygranej. I sprawdzimy sobie teraz ostatnią naszą zdrapkę na dzisiaj. Zdrapkę właśnie tą szczęśliwą. Szczęśliwe siódemki. Zobaczymy, czy te siódemeczki będą dla nas dzisiaj szczęśliwe. Zaczniemy sobie tutaj od dołu. Tutaj musimy znaleźć trzy razy tą samą kwotę.
No ale niestety tutaj mamy wygrywające symbole. Zegarek i kostka. Niestety nie ma. Tutaj w tej grze suma cyfr musi wynieść siedem. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie ma. No i tutaj nie ma. Tutaj w jednym rzędzie musimy znaleźć trzy siódemeczki. No tutaj już nie będzie. Tutaj też już nie będzie. No tutaj też. Już nawet nie trolują. O, jest siedem. Jest druga siódemka. Czy będzie trzecia? Jest, nie, już myślałam, to trójka. Tak samo wygląda na górze. Także no niestety. Obstawiam, że będzie to pole puste. Tutaj musimy znaleźć kwotę, żeby ją wygrać. Także sprawdźmy sobie. No niestety, tak myślałam, że ta zdrapeczka będzie przegrana. Była to zdrapka z numerem drugim, więc przypuszczam, że jedynka mogła być wygrana. No ale ostatecznie dzisiejszy wynik nie taki całkiem najgorszy. Bingo tutaj przyniosło całkiem fajną wygraną, także ja się cieszę. Na kolejny odcinek będzie, tak więc kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeszcze Wam pokażę, że zdrapka bingo była z numerem siódmym. Także no ta siódemeczka dzisiaj szczęśliwa. No i co, kochani? Jeśli mieszkacie w Irlandii i świętujecie Patryka, to życzę Wam miłego świętowania. A jeśli mieszkacie gdziekolwiek indziej, to życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych oczywiście jak zawsze. No i trzymajcie się ciepło. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.